Dzień dobry, Jan Piński, witam na moim kanale. Dziś będzie o wyjściu Polski z Unii Europejskiej, które realizuje Jarosław Kaczyński. A dzień wyborów na jesieni, prawdopodobnie będzie to 15 października, to będzie dzień referendum w sprawie wyjścia Polski z Unii Europejskiej. Jeżeli PiS utrzyma się przy władzy, to taki będzie właśnie skutek, czyli opuszczenie przez Polskę Unii Europejskiej. Dlaczego? Dlatego, że Jarosław Kaczyński i jego rząd, jego władza nie jest w stanie utrzymać się w rygorach praworządności Unii Europejskiej. Krótko mówiąc, dążąc do przejęcia kontroli nad sądownictwem, to jest warunek, z którego Jarosław Kaczyński nie zrezygnuje, ponieważ on potrzebuje sądów do dokończenia swojej złodziejskiej rewolucji. Bo tak powiedzmy sobie wprost, to są w tej chwili ukradzione w dużej części pieniądze przez ludzi z rozdania PiSu. Oni sobie przyznają te pieniądze w różnych formułach. Ich największym strachem jest to, że po zmianie władzy nastąpi rozliczenie i następnie przepadek tego mienia, które przejęli. Stąd oni potrzebują kontrolę nad sądami. Sądy też oczywiście mają karać i wsadzać przeciwników władzy PiS. Mają tych ludzi represjonować, czy to w formule wyroków po prostu za korupcję, której nie było, czy też w formule wyroków za pomówienia, za wysokie koszty, za dobra osobiste. To jest też taka rzecz, którą sobie PiS zamarzył, że będzie po prostu zamykał krytykom usta po prostu sądami, będzie po prostu ludzi rujnował. Po to im są potrzebne sądy, po to są też potrzebne im te sądy, żeby one później były w stanie orzec, że ktoś się dobrze, legalnie dorobił pieniędzy zarządów PiS. Dlatego też są potrzebni im neosędziowie. Neosędziowie to są sędziowie, którzy nie są sędziami. Tutaj jest oś sporu. Jarosław Kaczyński w listopadzie zeszłego roku wygłosił słowa w Żywcu, że wyjście z Unii Europejskiej jest moralnie słuszne. On też tłumaczył swoje poparcie w 2006 i 2007 roku dla traktatu lizbońskiego jako taktyczne poparcie, ponieważ PiS był wtedy słaby. To właśnie wtedy Polska zrezygnowała z części suwerenności i zaczęła budować europejskie państwo federalne. To jest coś z tym, czym teraz Jarosław Kaczyński walczy. Wtedy Jarosław Kaczyński i jego brat byli w awangardzie budowy europejskiego państwa. Nawet forsowali, i to była decyzja jego i brata, aby traktat lizboński nie był w Polsce głosowany w referendum, aby nie było decyzji Polaków przy urnach wyborczych, tylko żeby ratyfikować go przy pomocy parlamentu, bo były obawy, że Polacy odrzucą. Tak jak początkowo odrzucili traktat lizboński Irlandczycy i w 2009 roku dochodziło do powtórnego głosowania. Dlaczego Kaczyński wówczas był demokratą, który chciał państwa federalnego, europejskiego, a teraz chce być, tak jak on to mówi, suwerennego sojuszu niezależnych państw? To wynika z tego, że nieoczekiwanie dla Jarosława Kaczyńskiego pojawiła się mu możliwość zbudowania państwa autorytarnego, dyktatury. To była możliwość, której w 2006-2007 roku w ogóle nie przewidywał. Jemu się wydawało, że wówczas będzie musiał się ubiegać o władzę w trybie demokratycznym, a w tym momencie po prostu, kiedy otworzyła mu się droga, kiedy otworzyła mu się szansa na stworzenie dyktatury, no to ogłosił, bo to są jego słowa, że ta kwestia traktatu lizbońskiego to była czysta taktyka, a teraz tak naprawdę to oni są obrońcami suwerenności. To jest nieprawda. Ja tylko przypomnę, że jeszcze w 2014 roku Jarosław Kaczyński i jego politycy głosili, że Unia Europejska powinna interweniować w Polsce, ponieważ doszło w Polsce do sfałszowania wyborów samorządowych. Tak, drodzy Państwo, ci politycy PiS, którzy dzisiaj głoszą, że należy ukarać tych polityków opozycyjnych, którzy jeżdżą do Brukseli i domagają się, jako to donoszą na Polskę, że należy im odbierać obywatelstwo, tak sugerowała pani minister Anna Moskwa, a poparł ją minister Przemysław Czarnek. Tu mamy właśnie do czynienia z takim punktem widzenia, zależy od punktu siedzenia. Otóż w 2014 roku politycy PiS domagali się właśnie używania przez Unię Europejską tych uprawnień, które sami przekazywali w 2006-2007 roku, kiedy negocjowali traktat lizboński, później kiedy go głosowali za jego ratyfikacją razem z parlamentem, który został wybrany w 2007 roku i z prezydentem Lechem Kaczyńskim, który tą ratyfikację zaakceptował, podpisał, to domagali się właśnie interwencji Unii Europejskiej. Kiedy teraz tej interwencji domagają się politycy opozycji, wskazując, że Jarosław Kaczyński łamie zasady praworządności, że próbuje w Polsce wprowadzać cenzurę w mediach, że próbuje w Polsce tworzyć dyktaturę. Ta cenzura jest prowadzona w sposób taki bardzo zawoalowany, to znaczy wykupiono w tej chwili media, które należały do koncernu niemieckiego, wykupił PKN Orlen i wprowadził tam po prostu Taki porządek, jaki jest w TVP, czyli o PiS można pisać albo dobrze, albo wcale. I generalnie jest to po prostu jedna wielka klaka dla PiSu, dla polityków PiSu. W ten sposób po prostu kilka tysięcy osób związanych z mediami regionalnymi zostało siłą wprzągniętych w propagandę. Ci, których się nie podporządkowują, są po prostu zwalniani z roboty. Tutaj jest po prostu taki komisariat polityczny. Polski rynek medialny jest dosyć płytki i w tej chwili rząd PiS, władza PiS staje się jednym z najważniejszych pracodawców na tym rynku. Zresztą on to robi także pośrednio, na przykład poprzez płacenie kilkuset milionów złotych rocznie telewizji Polsat, przezywanej złośliwie Polszmatem, właśnie z racji tego, że się szmaci, wysługując się PiSowi. Dla porównania telewizja o podobnym zasięgu TVN nie dostaje ze spółek Skarbu Państwa ani z rządu praktycznie nic. No, spółki Skarbu Państwa to dopiero w tym roku tam widać było jakieś reklamy Orlenu, który zresztą już chyba technicznie nie jest, ale to jest oczywiście polityczna decyzja, to było widać. Poza tym, jeżeli chodzi o reklamy, to praktycznie ta stacja, ta telewizja jest wykluczona z tego podziału tortów. W 2021 roku to było widać właśnie najlepiej, kiedy było po prostu 0 do prawie 300 milionów w Polsacie. No i oczywiście dostaje też pieniądze na przykład takie media jak Super Express, jak Dziennik Gazeta Prawna. One się po prostu nie są takimi mediami usługowymi dla PiS, które realizują im konkretne wrzutki. Na przykład przez Dziennik Gazeta Prawna poszła ta słynna wrzutka dotycząca tego, że niby Rafał Trzaskowski stoi na czele tutaj ruchu, który będzie chciał zastępować Polakom mięso potrawami z robaków. Poważny dziennik posłużył się po prostu raportem sprzed ponad 3 lat, aby kolportować fake newsa, którego po prostu potrzebował PiS ze względów politycznych. Do tego w ogóle są prowadzone te działania. Do obrzydzania Unii Europejskiej, do obrzydzania po prostu do obarczania Unii Europejskiej rachunkiem za kłopoty rządów PiS. Dziś PiS próbuje po prostu przekierować, ogłosić, że wyższe ceny energii wynikają z obecności Polski w Unii Europejskiej, że wyższe ceny żywności wynikają z obecności Polski w Unii Europejskiej, że generalnie wszystko, całe zło, które się dzieje w Polsce, to jest Unia Europejska.
Muszą w ten sposób postępować, dlatego że na dziś to jest około 90% poparcia jest dla Unii Europejskiej, więc w tej chwili Jarosław Kaczyński musi po prostu bardzo powoli odkręcać to. Tam są w tej chwili wewnętrzne plany, które zakładają, że w ciągu najbliższych miesięcy PiS-owi uda się zbić tą akceptację dla Unii Europejskiej do poziomu 60 paru procent. Taki jest cel tej kampanii, żeby stworzyć tam, poszerzyć ten elektorat antyunijny. Dlatego, że dla Jarosława Kaczyńskiego jest jasne, że nikt w Unii Europejskiej nie zgodzi się na rządy dyktatorskie jego, więc on musi po prostu z tej Unii Europejskiej wyjść, jeżeli chce rządzić dyktatorsko, a chce. No więc bez poparcia ludzi tego nie zrobi, musi więc obarczyć Unię Europejską odpowiedzialnością za całe zło. Tutaj najlepszym przykładem była taka kampania, która wystartowała tuż przed wojną, przed napaścią Rosji na Ukrainę. To była kampania, która oskarżała, że ceny, pomawiała Unię Europejską, że 60 tam procent ceny to są właśnie wymagania klimatyczne Unii Europejskiej. Oczywista nieprawda. Tak naprawdę za te wymagania pieniądze wziął rząd PiS i wydał na swoje własne cele, na po prostu przekupywanie wyborców, na przedsięwzięcia, z których żywili się jego ludzie. Nie wydał na modernizację energetyki, nie wydał nawet na obniżenie tych cen, żeby zamortyzować ten wzrost cen. Więc to jest po prostu czysta propaganda. To jest jasne i oczywiste, że na jesieni po prostu będzie głosując, każdy, kto po prostu zagłosuje na PiS w tych wyborach, to będzie głosował za opuszczeniem przez Polskę Unii Europejskiej. Trzeba mieć tego świadomość. To jest po prostu referendum w sprawie wyjścia Polski z Unii Europejskiej. Głos na PiS to jest głos na opuszczenie Unii Europejskiej, na to, żebyśmy musieli poruszać się po krajach Unii Europejskiej z paszportem, na to, żeby w Polsce było biedniej, a wszystko po to, żeby Jarosław Kaczyński mógł sobie rządzić w Polsce, mógł sobie stawiać kolejne pomniki Lechowi Kaczyńskiemu, żeby mógł po prostu wsadzać niewygodnych dziennikarzy do więzienia, niewygodnych polityków do więzienia, żeby nikt mu po prostu nie przeszkadzał w rządzeniu. Bo Kaczyński jest w stanie, drodzy Państwo, zrobić wszystko po to tylko, żeby móc umrzeć jako dyktator Polski, jako właściciel Polski. Szanowni Państwo, on się nawet nie fascynuje Węgrami, bo na Węgrzech ten autorytaryzm jest miękki, on bardziej podoba mu się Turcja, gdzie prezydent Erdogan, rządzący tym krajem już od 20 lat, po prostu zapakował niewygodnych sędziów, dziennikarzy, działaczy politycznych, działaczy organizacji pozarządowych po prostu do więzienia z wyrokami kilkunastu lat więzienia. Zapewne to jest taka złośliwość losu, drodzy Państwo, że w języku tureckim PiS oznacza brud, A Jarek oznacza potoczne określenie męskiego organu płciowego, czyli kutas. Szanowni Państwo, Historia na weekend to jest magazyn, którego jestem wydawcą, jednym z autorów. W tym numerze napisałem dla Państwa temat o płatnym agencie Piłsudskim. To jest wiadome, że Józef Piłsudski był tym agentem austro-węgierskim. Mniej osób wie, że był również agentem niemieckim i japońskim. Dlaczego tego się aż tak wstydził, że zlecał mordy polityczne na tych, którzy byli jego przełożonymi w wywiadzie w Austro-Węgrach? Wyjaśniam w tym tekście, czego się bał. Miał pseudonim Stefan II. Kim był Stefan I? To jest w numerze. Oprócz tego mamy antypolskiego Churchilla. Może nie tyle antypolskiego, drodzy Państwo, co po prostu człowieka, który robił dobrze Wielkiej Brytanii, a nie Polakom. Po prostu, krótko mówiąc, wolał, żeby to Polacy ginęli, a nie poddani korony brytyjskiej. Szanowni Państwo, Historia na weekend do nabycia, a ja polecam też Wieści 24, którego jestem redaktorem naczelnym, gdzie jest lista ponad 1000 afer pisowskich, prawie 1000 afer, ale zaraz będzie ponad 1000. No, to są tylko te, drodzy Państwo, o których przeczytaliśmy, o których usłyszeliśmy, a jest ich na pewno znacznie, znacznie więcej tych, o których usłyszymy i jak podziękujemy PiSowi na jesieni za rządzenie. Do zobaczenia.